Cisza, ludzie, nagranie leci. No cześć.
Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Adi oraz Nine. Zaczynamy siódmy odcinek Borderlands 2. Przywitaj się, Nine, tak.
Cześć, cześć, witajcie. Jedziemy, zaczynamy.
Mamy tutaj do ubicia pewnego stwora Bohomora.
I mniej więcej wiemy już, gdzie ma swoją sadybę, tak się chyba mówi. Siedzibę po siedzibę.
Hehe, poczekaj, poczekaj, nie podchodź jeszcze, wywabimy go tak, że ja tam postawię moje działko. Tutaj rzucę.
On jest tutaj za drzwiami, on jest tutaj, widzisz? Jep, tam jest.
O, wybawię go. Ja mam mało energii, więc muszę się troszeczkę czaić, muszę się troszeczkę ukrywać.
A na razie twoja ta, musisz ją, nie namierza go, ja do niego strzelę, wiesz?
Tak.
Kurwa, w twoją tą strzelam przez to.
Ja rzuciłem granata mu.
Ale ona musi ją wziąć, nie mogę wejść, słuchaj, weź.
No, on zaraz wyjdzie do nas, nie martw się.
No nie bardzo.
To przeskocz to. To poczekaj, ja ją wsadzę dalej.
A nie wiem, gdzie on jest. Wiesz co, jak przeskoczę, to się potem nie wycofam, co nie?
Poczekaj.
Gdzie on jest w ogóle?
Nie ma tu nikogo, nastraszyłeś, zmarnowałem granat.
Nie no, poszedł gdzieś, co nie? Czekaj.
Hehe.
Goń go, goń go, goń go, goń go, goń go, goń go.
A tu szczere pustki.
On tutaj był, bo strzelałem do niego, co nie? No i widzisz, uciekł nam, uciekł nam, kurde.
Bez sensu, wziąłem swój automat do strzelania. To może ten...
Cholera jasna.
Spokojnie, za nerwowy jesteś, Michał. Przecież tu byliśmy już.
No byliśmy, ale on tu siedział.
Na tym kole.
Jest tutaj, lata, lata, lata. Widzisz? Strzelaj, strzelaj. Bo on skacze i się przemieszcza, dlatego go nie...
Tak?
Musisz go zabić, tak. Kurwa, ciężko go namierzyć, jebakę.
To ja chyba do kogoś innego strzelałem.
Taki duży, skaczący maszkaron.
Widzę, widzę go.
Grunt to jego zabić, kurczę.
Rzucę moje działko. I ono już do nich będzie tutaj strzelało sobie.
Przeładowaniem jedziemy.
Wszystko dobrze, wszystko dobrze, nie lękaj się.
Ale mało mu energii zabieramy.
Bowiem jesteś największym skurwysynem w całej dolinie.
Biggest badass. Gonię go. Widzisz go gdzieś, cwaniaczka?
No, nie widzę, nie widzę.
Jest, jest tutaj, skacze.
Potraktuję go moją... Ratuj mnie, ratuj, brachu, ratuj. Walczę o życie bowiem.
No to nie będzie dobry pomysł go tu ratować, czekaj.
On już jest słaby. Teraz ratuj go, tobie.
No on może tak nie mogę, bo ci z tyłu atakują, spokojnie.
To czemu mi nic... O, to poczekaj, to mogłem walczyć o życie przecież, o.
No to walcz o życie.
Dobra, sam sobie poradziłem.
Dobra, gdzie on jest?
Chcesz na kogoś licz, to licz na siebie.
A ja tam ci uratowałem, że tak powiem, tam gdzie plecy się, znaczy tam gdzie plecy się kończą.
Raz. O, tam jest bida bada, czy jak on się nazywa.
Biga bada.
Chromu ze snajperki.
Nie jest taki groźny, tylko że kurczę, dużo energii ma.
Tylko że ja mam mało energii. Tam jeszcze jakiś przydupa z jego biega, poczekaj.
A, rozwalam go.
Ja go rozwalę.
Na dole jest, na dole.
Bida bada?
Tak, rzucę mu granat chyba. Łap granat, ciumloczku.
No rzuć jak masz.
Żryj granaty. O kurde, zdenerwował się i poleciał do mnie, wiesz? Uciekam, uciekam, uciekam. Przeładowanko. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Masz gdzieś pojęcie, gdzie ten sukinkot się schował?
Cudowną broń mam, moi mili, cudowną mam broń. Tylko nie umiem bida bada wejść z nim w otwartą walkę, ponieważ mam bardzo mało energii.
Ja zgubiłem, kurde, przeciwnika naszego. Gdzie jesteś?
Topię ich wszystkich tym kwasem.
Że tak powiem, walczysz, kurde, z Bigiem Badem?
Walczę, ja walczę z innymi tymi naokoło.
<laughs> Ja nie mogę znaleźć ciuli.
Nie. Bida bada jest facet zbyt szybki dla nas. Oni wszyscy do mnie tutaj na dół schodzą. Je mi ręcznego granata. Jakiś kurdupel mnie zaraz załatwi.
Jakbyś mi mógł pomóc lokalizować...
Chłop, jakbym ci mógł pomóc, to bym ci pomógł, Michał, uwierz mi.
A ty też walczysz z jakimiś innymi. Od tyłu masz kolesia.
Wiem, tylko uciekam przed nimi, wiesz, bo mam mało energii.
Lecę, lecę ci pomóc.
Załatwiłem ich prądem.
Kurde, fart for life. Aha, załatwiłeś mi ich prądem, czyli mnie załatwiłeś tak samo. <laughs> Ty jesteś dobry. Co strzelisz w jakąś beczkę czy coś, to ja ginę.
<laughs> Musiałem. Dla dobra sprawy.
Z tyłu jest, kurde, z tyłu jest koleś.
O, po mnie. Muszę walczyć o życie. I to bida bada sam mnie zaatakował od tyłu.
A ja też.
Ja nie mam.
Dobra, walczę o życie z Bigiem Badem.
Ja też. Walczysz?
Mhm. A nie wiem, czy on bardziej nie walczy niż ja nawet. Walczysz o życie z nim?
Ja walczę z kimś innym, tylko przeładował mi się karabin i to trwało godzinę chyba. Jest, wywalczyłem życie.
Ja kurde, nie mogę walczyć o życie, bo nie mam przeciwnika.
Ale zwiewam.
Fuck. No ja zginąłem.
Zwiewam, moi mili. Myślałem, że to będzie szybki szpil, że to będzie szybki kaszel. Jednakże bida bada okazał się ciężkim przeciwnikiem.
No. Ja walczyłem z nim o życie, ale on uciekł po prostu z pieprzony.
Nie wiem, co czynić nawet. O, mój plazmowiec ma naboje, dobra. Albo i nie ma.
Dobra, idziemy.
Ma.
Gdzie on jest? Chyba nie ma od nowa energii, mam nadzieję. Kto to jest? Jeb, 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 jeb. Nie ma go. Dobra, gdzie jesteś? Strasznie ich tu dużo się nagle zrobiło, co nie? A wszystkich wybiliśmy już przecież.
Dokładnie. Tak. A powiedz mi, ty zginąłeś przed chwilą?
Tak.
A. Stąd tyle rzeźkości w tobie.
Mhm. Uważaj, bo oni granatami rzucają, wiesz?
Kurczę, znowu nie ma amunicji. Snajperka mi pozostała. A nie, jeszcze mam tego walkowa, czy jak on się tam nazywa, zaraz sobie zmienię.
Pieprzeni. No nic, muszę im granat rzucić, nie ma bata. Tak to bywa w życiu. I zobaczyć, co się stało. Nic się im nie stało, jasne.
Biegnę do ciebie, biegnę ci pomóc. Drogi druhu.
Dobra, zabiłem go sobie z ręki.
Ty, walczę o życie, jakim cudem.
No trafiłeś na tego marudera tutaj, tak? Tego kolesia.
Ta, ale już go zabiłem.
Dobra.
Brakuje mi menzurek z różowym płynem. Fiolek, wiolek. Pyk mu. Dawać fiolki.
Dobra. Chyba gdzie jest nasz Mr. Badass? Ale zauważ, że nie ma go na czerwono pokazane.
Mam shotguna.
Czekaj, czekaj.
Może już gdzieś tam facet gryzie ziemię.
Nie, nie, ja nie wiem, czy od nowa z nim nie będzie. Czekaj, musimy go znowu zlokalizować. Jak ja tu nie lubię tego miasteczka normalnie.
O Jezu, ile ich tu jest. Walcz o życie.
Nie wiem gdzie... A, jesteś, dobra. Powiem ci.
Super, bo moja wieżyczka mi daje drugą szansę.
Dobra, uspokój się, koleś, uspokój. Aha, nadchodzę, nadchodzę. Potrzebujesz energii? A nie.
Byk mu w łeb. Fiolek?
No, nie da, już łykło.
Byk mu w łeb. Byk mu w klatę. Zawsze potrzebuję fiolek.
O, jesteś, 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 zabiję cię, tata.
Biobadę? A ty
Nie, nie, no aż tak dobrze nie ma, nie widzę biobady.
masz dużo energii, chłopie, bo zginąłeś, a ja tutaj walczę cały czas, wiesz, o życie.
Nie, ja drugi raz nie zginąłem.
No ale No, zginąłeś dwa razy, a ja wiesz, critical aim tu.
Zginąłem, sorry, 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 sorry.
A ty zbierz, tak, zbierz sobie to. Sprytne, sprytne.
Nie, nie, ja poszedłem atakować, wiesz.
Tak, jak ja ich patrz, co wy zrobiliście?
Co?
Ratuj mnie, no ratuj mnie szybko. No nie wiem, coś zrobił.
No spokojnie, uspokój się, ale jesteś taki, jesteś nerwowy w ogóle.
W dół! Och.
Ale brałeś dzisiaj te środki uspokajające, co je bierzesz codziennie?
No.
No zapomniałeś, co nie? Musisz, Adrian, brać leki, to co ci lekarz powiedział.
Cyk. Dobra.
Dobra, szukamy Biga Bada, co nie? On gdzieś tam jest na pewno. O jest, dobra, już się pojawił. Kurde, rzuciłem mu granat. Nie to, nie to. Po co ja teraz znikam? Pa. Pa. Ja już ci powiem, tylko walczę katanką. Niczym więcej nie walczę. O, jest Big Bader. Kurde, fikiel, ale ucieka koleś. Tata ci ostrzeli mózg. Tylko fajnie mi energia schodzi. Zginąłem.
Oj, dopadł mnie w narożniku. No ładnie.
Pomagaj mi, pomagaj.
Pomagaj mi. A kto mi pomoże? Ja walczę, chłopie, o życie.
No to ja nie mam z kim walczyć o życie. Patrz, nie mam z kim walczyć o życie. Zobacz, jak to jest. Patrz, co mi przyszło na starość.
Ale wale... O, my go nie pokonamy tak łatwo.
Mogę się poddać, wiesz, po prostu i tak właśnie, no już nie musiałem nawet. Nie, bo na niego nie ma co jednak tak, wiesz, na żywca.
A lepiej jak przegram, teraz będę miał 190 energii, go załatwię sobie.
Tak, tylko że to kosztuje. To kosztuje. Pieniędzy.
A mam tam 2000 dolarów, a to kosztuje 40, także...
Nie, to za każdym razem chyba drożej kosztuje, słuchajcie, jakoś w tym stylu.
Tak?
Nie, nie wiem, nie wiem. Nie chcę się wypowiadać, bo nie wiem. Jest, dobra, jest tutaj, jest.
Poczekaj. Tylko sobie moją flegmę wezmę. Karabin na flegmę.
A my prawie w ogóle energii nie zabieramy. Ja bym mu chciał granat rzucić.
Nie, no bo go trzeba ostro przycisnąć, nie?
Nie wiem, gdzie on jest. Nie wiesz, gdzie on jest?
Nie.
Gdzieś zniknął.
Ale ktoś do ciebie pruje.
Dobra, to sobie z tym pojedynczym to ja sobie poradzę. Pojedynczy to nie jest problem, ale... To jest ten Bigger Badder?
Tak.
Kurde, on strasznie dużo energii zabiera. Teraz nie mam granatów, kurde, teraz.
Jeszcze jakiś przydupas za nim biega.
Para, pa, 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 para, pa, pa, para, gdzie on jest? Tam jest, dobra. Już nie ma tak dużo energii, już mamy go.
No bo walę do niego z tej zielonej flegmy, wiesz. Bo mi dużo zabiera, widzę.
Nie, chyba zginął. Nie, jeszcze gdzieś tutaj po... Patrz, jaki malutki karzełek z niego wyleciał, zobacz. Czekaj, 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 zapierdzielę mu. Zrobię mu jesień z dupy średniowiecza, jak to się mówi?
No, zabiłem dziada.
Jeszcze cię goni jakieś, poczekaj. Ło, dobra. Okej.
O, zero, ratuj mnie jeszcze na koniec.
Gdzie jesteś, bo nie widzę?
<laughs> Koło ciebie, koło ciebie.
Dobra, okej.
Ale jaja, jeszcze mi ktoś na mnie pierdnął tam chyba.
Okej, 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 wstawaj.
Tylko dość ochoczo na niego poszedłem i dużo straciłem, wiesz.
To się zawsze tak kończy. Coś tu jeszcze gdzieś jakieś takie jęki oddaje. Turn in. Czyli gdzieś mamy wrócić, co nie? Czekaj. Zadanie wykonane zaraz. Zabijemy tych i koniec.
Dokładnie, koniec odcineczka.
Hurra, chłopaki!
Nie ma co się cieszyć, powiem ci, za dużo nas to kosztowało.
No, dużo, dużo nie było łatwo tym razem. Jeszcze jeden, hurra! Rozpłatałem.
No raczej ja go moją zieloniną zalałem, ale żyj w swojej niewiedzy.
Świadomości.
<laughs> Patrz, ile tej zieleniny naokoło, też ją widzisz?
Żyję w nieświadomości.
Czy tylko ja ją widzę?
Nie no, widzę, widzę, spoko. Czekaj, przyjrzyjmy się mapce, gdzie mamy iść. I mamy wrócić chyba. Map exit. No to wracamy, co nie?
Oczywista sprawa.
Chyba że jakiś teleport gdzieś widziałeś, bo mamy...
Poczekaj, może tu będą jakieś fanty jeszcze, czy już wszystko pobraliśmy?
No, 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 pozbierajmy. Bo trzeba wyjść, wiesz, do tego Southern, coś tam znowu. A, to są bliskie odległości wszystko.
Nie, tu chyba wszystko braliśmy, tylko oni potem się drugi raz pojawili jakoś.
Tak, no to spadamy, co nie?
Wyrywamy z tego baru.
Rozpierduchę zrobiliśmy jak z SEAL Team 6.
Dokładnie.
I tyle. O! Bo to
O, czekaj, czekaj, oni są na dole normalnie jeszcze.
O, agencja. A ja ledwo co znowu energii mam.
Kurde, oni są tu w nieskończonych ilościach.
No Biabada to nie był byle zawodnik, nie?
No, dużą rodzinę tutaj miał. Swoich ziomów. No nic, zabiję ich z ręki. A, no, żebym zaraz, kurde, że tak powiem.
Nie skonał.
<laughs> No właśnie, uciekam, dobra. Walczę o życie. Pomóż mi, pomóż. Ratuj mnie tutaj. Tutaj jestem, widzisz mnie?
Spokojnie, bo cię osaczyli. Kurde. Już biegnę.
Bo nie mam z kim walczyć o życie, wiesz? Dobra, wywalczyłem, ale okej, being revived, okej. Thank you. Jest, spoko. Ale nas zaskoczyli tutaj, wiesz co?
Ta.
Nieładnie.
Trzeba zbierać pieniądze, bo kiedyś mi zabraknie na odnowienie życia.
Ale się dobrał do twojej wieżyczki, cwaniaczek.
Wie co, wiesz, go dewastuje.
Wiesz co dobre. Gdzieś jeszcze są? Oni tam jest jeszcze jeden. La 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 la. Dobra, okej.
Ta wieżyczka nam dużo daje, powiem ci szczerze.
Jeszcze z tyłu koleś. Nie no, raczej.
Kurde, zabrakło mi amunicji, no by to. Jeszcze mnie zabije jakiś kurdupel.
A już go zabiłem, dobra.
Dobra, mam.
Parararam. O, tutaj jeszcze jesteś, bracie. Kurwa, oni są w nieskończonych liczbach zawsze.
Dobrze, będzie odcinek z tego piekła.
A właśnie znowu walczę o życie.
Nie żyjesz. Ja pitole.
Ten maruder jest mocny, kurczę, skubany. Ładuje sobie, ale zabiję go spokojnie. Albo i nie zabiję, wiesz. Nie, musisz mnie ratować, bo ty ich zabiłeś.
Zabiłeś czy nie?
Szybko, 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 szybko.
Nie no, szybko to się nie da, wiesz. Ja ciebie mogę podratować, uciec, bo zaraz mnie zabiją, wiesz.
A, jest dobra. Dobra, okej, udało mi się.
Podratowałem cię troszkę chociaż, bo mnie już zaczęli mucić, musiałem, wiesz, się oddalić, bo myśmy obydwaj zginęli.
Dobra, okej, trochę sobie podołałem tutaj. Poszło jakoś, no, ale nie było łatwo.
Nie wiem, jakie naboje są do tego mojego flegmowego sprzętu.
Spadamy, co nie?
Tak.
Szkoda tu się znowu, wiesz, droczyć z nimi. Chyba gdzieś tutaj żeśmy szli, prawda?
Tak, normalnie goń tam, jak cię intuicja poprowadzi.
Tu masz fiolkę po drodze, jakbyś chciał.
O.
Tak, tędy spadamy, tędy, tutaj żeśmy wrócili. Nie ma co tu zwlekać. Tutaj chyba, tu jest teleport?
Dokładnie, nie ma co, wiesz.
Czekaj, coś tu jest, nie wiem.
A to jest chyba jakiś będzie most zwodzony.
To jest ten chyba ten most wodzony. Dobra, okej, lecimy.
Tak.
Dobra.
Chodź, przyciągnę do nas windę.
Tutaj znowu. No, no, no.
A nie, to jest tratwa, wskakuj na nią. Skoczyłeś?
I push. Tak, tak.
Uuu, patrz. O, widziałeś to? Wpadłem do loda.
Nie utop się, nie utop się, bo tracisz energię, nie tracisz.
Patrz, jakie jaja. No fu. Traciłem, chłopie, mało co nie zginąłem. Dobrze, udało się wyskoczyć, bo wtedy się nie dało.
Ale piękne kolorki się pojawiły. Czekaj, gdzie tutaj było? O, jest jakiś przeciwnik.
Oho, bo to jeden, bo to jeden.
Kurwa.
Co oni tu tacy duzi wyskoczyli na nas?
No widzisz? Ty już wyluzowane pośladki, a tu piekło.
Dokładnie. Całe spięcie ze mnie zeszło. Dobra.
Ale niszczy uparcie moją wieżyczkę, a muszę go ubić za to. Co tu?
Widzisz? Wykonaliśmy to drugie zadanie. Zbieranie tych czterech części.
Tak?
Wiesz, tam było to takie zadanie, co nie? Żeby cztery jakieś części zebrać czegoś.
No to super, naprawdę hip hip hooray. Dwa zadania za jednym odcinkiem. No normalnie niesamowite.
Dokładnie. Tylko musimy... Czekaj, czekaj, bo mnie...
O, tam są następni biobongo, widzę.
Gdzie są, gdzie są?
Tutaj. O, ale potwór, on będzie niebezpieczny.
A, bo my tędy musimy wracać, co nie?
A zaraz tu przybiegną, nie martw się.
No, ja sam podbiegnę. O kurde, bez amunicji to trochę dupa.
Masz miecz, mówiłeś. Że ty tylko mieczem.
Tak. No i tak właśnie zrobię, bo mnie tutaj już zdenerwował.
O, nie mam amunicji nawet w snajperce, zrobiło się ciekawie.
Dobra, zabiłem go, zabiłem go.
O, ale że we mnie miotnął tym głazem.
Okej, spoko. Trochę, że tak powiem, uciekam. Ostro, ostro, kurde, sobie poczynają z nami.
Tak. Gdyby nie nasza wieżyczka, to by było ostrzej.
Uff.
Bez sensu jest, że wiesz, nawet ja zbiorę tą wieżyczkę, to nie mogę jej od razu dać, rozłożyć.
Tak? Aha, musi być ten czas, tak?
Tak.
Fajnie ta plazma spływa.
Plazma to jest normalnie mega broń.
Dobra.
Bajabongo i do przodu, jak mawiali polscy kajakarze na olimpiadzie. Znaczy nie tej olimpiadzie, która była w tym roku, bo oni nic tutaj się nie pokazali, tak.
<laughs> Nie na tej, ale chyba, znaczy nie, na paraolimpiadzie, co nie?
Na tej 4 lata temu. <laughs> Tak.
Bo na para nie szło dobrze.
Ale wtedy nie mówili bajabongo i do przodu, ne?
No.
Bo to był...
<clears throat> Mamy te sklepiki. <laughs> No nie mam.
A fiolek nie ma. Jaką miałam plazmę tutaj? To jest ta plazma?
Shop. Ile mam energii? O, kupię sobie energię.
Snajper.
Dobra, energia kupiona. Jakieś tarcze za takie wyjebiste tutaj macie?
To jest chyba ta plazma, co? Spróbuję to kupić.
Wszystkie te tarcze daremne są.
Full, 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 full. Tu mam full.
A widzisz, tu jest z boku taki item of the day.
Aha, a tak, widziałem.
Ale że tak powiem, nie jest wcale za tą kasę jakiś tam, wiesz.
Rewelacyjne. A jeszcze tylko 7 minut będzie dobrym tym itemem.
Mhm.
Potem przepadnie.
Tak. No i dobrze.
No, kupiłem sobie plazmę. Plazma była najważniejsza.
Czekaj, ja wyrzucę, sprzedam jakieś daremne rzeczy. Tego nie lubię w ogóle.
O, właśnie, też.
Tego nie lubię, więc sprzedam.
A tu z drugiej strony masz inny sklep, wiesz o tym, nie? Z amunicją.
Mhm.
Dobra, tą snajpereczkę też już sprzedałem. Takie dziadostwo to sprzedaję, bo lipa. O, z amunicją, tak? Tylko że ty kumasz, do czego ta amunicja jest? Bo ja tak nie bardzo.
Niezbyt, wiesz, tak kupiłem na czuja. Znaczy nawet nie kupiłem, bo miałem pełno, jak się okazało. Kurczę, mam tyle broni fajnych, aż żal je sprzedawać.
Aha, bo tu możesz sobie w ogóle uzupełnić tę amunicję po prostu do wszystkiego i mieć święty spokój.
Jak?
No jest, tutaj masz z lewej pokazane, co jest do czego. Widzisz, masz takie okienko ammo i tam jest ile masz, 200 na 200, 174 na ileś, coś tam, coś tam. To wszystkie sobie uzupełnij z głowy. Jak tam potrzebujesz. Wiesz co, potem będziesz miał najwyżej spokój tam, gdzie nie masz. A ja mam wszystko na full.
Aha, kapuję.
Tylko sobie granaty kupiłem, a mam z głowy.
O, tutaj kurczę, uzupełniam, uzupełniam i nic się nie dzieje. Aha, 200 na 200, widzę, widzę, to ja to źle.
O, mam lepszą tarczę. Kupię sobie lepszą tarczę. Kupiłem. Dobra, kupiłem tarczę, a tą sprzedam.
Lepszą tarczę kupiłeś?
No ba.
Nieprawdopodobne. Ja sobie poglądam tarczę także. Poczekaj. O, ta też jest lepsza od mojej, szczerze powiedziawszy.
No. Tą sprzedam, dobra. O, 1000 pieniędzy to już nie mogę inwestować, sorry. I sobie użyję tej lepszej tarczy w tym daremnym plecaczku.
Tak, ja mam taką tarczę.
Okej. Dwa rodzaje granatów mam, a nie wiem, jak się między nimi przełączam. Czyż nie? Mam coś, co zwiększa jakąś szansę na coś. No dobra, nieważne. Czuję się przepotężny teraz, dobra.
O, kupiłem tarczę, ależ drogą tarczę kupiłem.
Wskakujemy do tego teleportu, co nie? Bo wracamy do...
No to myślę, że... No dobra, możemy wrócić, ale...
Nie, no bo zakończymy to zadanie, wiesz? To symbiozis, prawda?
Dobra, to wskakujemy.
Bo to trzeba wrócić chyba, wiesz do kogo? Do Mister Banku Zbożowego, jak to ująłeś.
Prezesa Banku Zbożowego. Oj, widzę, chyba oglądałeś odcinek z Yoshim i Spilem.
Takiego. Nie, nie oglądałem, tak mi się przyśniło dzisiaj.
<laughs> To skąd to znasz?
Ja to wymyśliłem, wiesz, tak mi się wydaje.
<laughs> Tak, aj, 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 aj. O, ale walcz, walcz. Hej, hej, niezwyciężony.
Idę, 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 idę. Nie no.
Czas zabijania nastał.
Dobra. Jeszcze któryś? Wow. No, gdzie jest ta tarcza moja? Gdzie oni są? Jeszcze ktoś tutaj jest?
Tu masz fiolkę, jak chcesz.
Ktoś walczy ze mną. Już idę, już nie, nie potrzebuję, jeszcze jeden jest. Dobra, okej.
Dobra, biorę mój...
Spoko.
A mój karabin maszynowy sam po zakończonym konflikcie się chowa.
Czekaj, nie wracaj tam, okej. Tak?
Tak.
O, spryciuch. Dobra, idziemy tędy.
No i widzisz, bez sensu, te fiolki powinno się dać móc jakoś brać na zapas.
No pewnie, tylko że wtedy byłbyś pewnie mało zniszczalny w ogóle. To jest w sumie, wiesz, to jest jedyna trudność tej, tak, znaczy to jest główna trudność.
Tak. Tak, bo byś nabrał 50 fiolek na... Tylko że wiesz...
Dobra, nie walczymy tutaj za bardzo, tylko przemy do przodu.
Nie, no na przykład jedną mógłbyś mieć na zapas, nie?
Mhm.
Jedna fiolka na zapas, nie?
Przyjdź do przodu, nie walczymy. No chyba, że zaczepi już ewidentnie cię jakiś. Tak jak ten na przykład upierdliwiec, co nie? O, z tyłu za tobą.
Tak.
Dobra.
Ale ich roztopiłem.
O, ktoś strzela z góry.
Ojejku, co za głupol.
Daremny. A chyba zginął.
Nie wie, że tata ma sniper rifle.
A pieprzę go. O kurde, patrz jak cwaniak tak daleko strzela. Jeszcze go zdejmujesz?
Tak.
To zdejm go sobie i ja już nie strzelam do niego.
Wiesz, tata nie lubi takich niezałatwionych spraw.
Jeszcze tam jest, czekaj, rozpierdziel. Chodź tu. Gdzieś tu się schowałeś, dobra. Dobra, okej.
Dobra. Biegniemy, biorę swój sprzęt, który sieje plazmą zieloną. Na pewno wszystkim wam się spodoba.
I jedziemy do hardcocka.
Hehe.
Co mi tu miga? Kurde, bateria mi się kończy w telefonie.
Hard cooka chyba.
Dokładnie, no Mr. Big Kuka.
Jezu, znowu ktoś do mnie pruje. Przywitali nas z przodu także. Jeszcze któryś, tam jeszcze jest trzech.
Jeszcze jest, ale dobra, to zdam sobie radę. Kurwa, walczę o życie.
Podobno dasz sobie radę.
<laughs> Tak, jak daremnie. Nie zabij mi, kurde, go dobra, wybaglałem.
Tak? No, bo biegłem tam do ciebie.
Ale daremny atak zrobiłem.
A co ty tam u góry w ogóle robiłeś? Mieliśmy biec do bazy.
No wiesz, rozprawiałem się z nimi, wiesz.
Mówi, biegniemy, biegniemy, a sam tam chciał psem skrzynki.
Idziemy, dobra.
Ja nie mogę takiego, nie wiem, zdradzieckiego uczynku jeszcze nie widziałem w tej grze.
<laughs> Czekaj, bo ostrzał ciężki od tyłu jest. A dobra, uciekamy. Tu na górę, co nie?
Co za spryciarze, obserwuję was. Wszyscy tylko patrzycie, żeby do tych skrzynek się dorwać potajemnie.
<laughs> Lecimy, lecimy.
I to jak pomiótł, bo myśli, że nagrodę dostanie od szefunia.
A czemu myśmy się tu przenieść nie mogli po prostu teleportem pieprzonym?
Mogliśmy, ale chciałeś powalczyć. I pak teraz biegniesz, pak jak biegniesz, żeby szybko nagrodę wziąć.
Nie no, nie Miałeś wybór tutaj, żeby się tu przenieść?
Ja nie mogę, takiego czegoś jeszcze nie widziałem.
<laughs> Ale to bez sensu.
To jest...
Mi się wydaje, że to trzeba jednak podróżować tym.
Podłość ludzka nie zna granic. A chodź tutaj wrócisz, zobacz, co tu leży na ziemi.
Co?
Tam za mną.
Nie, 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 nie.
<laughs>
<laughs>
Ale cię wyruchałem teraz.
Nagródka, bo przedtem zapomniałem. O, jakieś zadanie nam dał chyba, tak?
Aha. Co bierzemy? Bed.
A nie, nie, to są te stare, wiesz?
Aha.
Czekaj, coś nam daje tutaj. No niedużo daje, ale dobra.
Szczerze mówiąc,
O, jest nagroda.
można powiedzieć, no.
Snajperkę mi dał, jak ja nie używam. Sprzedam ją. I drugie, czekaj.
Mi dał jakąś, co on mi dał? Jakąś maskę mi dał.
A drugie mi dał tarczę, wiesz, ale jakąś daremną.
Co to jest?
No dobra.
Daremne mi rzeczy dał. Ja powiem ci, że jestem zawiedziony nim.
Mi także, powiem ci, jakąś, nie wiem, jakąś maskę muszę ją zobaczyć później.
Nie wiem, czy ja będę robił zadania jeszcze dla niego.
Możesz dla pana robocika, wiesz, w sumie.
A, właśnie.
Tylko pan robocik, wiesz, odpłynął chyba swoim żaglowcem gdzieś już.
Tak, czekaj, teraz się przyjrzę, jakie tylko mamy zadania. Będziemy kończyć ten odcinek zaraz. Mamy zadanie, teraz mamy tylko ten Road to Sanctuary, wiesz, co jeszcze odpuściliśmy.
No i elegancko, elegancko.
I to będziemy robić w następnym odcinku. Bo nic więcej nas tu na razie nie czeka. Czekaj, jeszcze pogadam z tym matkojebcą. Jeszcze może wycisnę od niego coś. Nic. Dobra, no to kończymy ten odcinek. 25 minut kulturalnie się udało, co nie?
O, dobra, trzymajcie się. To był siódmy, szósty, siódmy odcinek już.
Albo i ósmy nawet, albo nie, siódmy.
Siódmy chyba, siódmy odcinek Borderlands 2. Grał z wami Adi oraz...
Nine Cats. Cześć, trzymajcie się.
Trzymajcie się, tak, i do zobaczenia w kolejnych naszych bataliach.
Odcinkach. Hej, pa.
Tak, siema.